Dzień dobry, zapraszam do prezentacji kuchni mobilnej, czyli przyczepy model GAMMA PREMIUM. Kilka dni po nagraniu przyczepa przeszła mały facelifting. Wszystkie dane techniczne, o których jest mowa w filmie, są jak najbardziej aktualne, a pod koniec filmu pojawią się przebitki, jak przyczepa wygląda w tym momencie.
Nowim. Produkcja, sprzedaż i wynajem przyczep.
Przyczepa ma wymiary wewnętrzne 4,5 metra długości na 2,20 szerokości oraz 2,20 metra wysokości. Dyszel z możliwością odkręcenia, co daje nam możliwość zrobienia z tej przyczepy tak naprawdę budki. Możemy sobie tutaj ten buł zabudować i przyczepa będzie wyglądać jak po prostu budka gastronomiczna. Poszycie jest gładkie, co umożliwia również naklejenie reklamy na naszą przyczepę. Przejdźmy do dyszla. Dyszel, a na nim standardowo urządzenie najazdowe z zaczepem kulowym, linka zabezpieczająca naszą przyczepę na haku, wtyczka 13-pinowa nowego typu, drążek hamulca ręcznego, kółko podporowe oraz stopnica na dyszel. Z takich technicznych rzeczy mamy tutaj również podpory ślimakowe, rączki do przepychania przyczepy, stoper, taki blokator drzwi oraz dwa zamki w drzwiach. I te dwa zamki w drzwiach są takim dodatkowym argumentem na obniżenie składki na ubezpieczenie dla tej przyczepy. A jeszcze jednym takim argumentem jest to, że przyczepa posiada w środku lokalizator, który jest ukryty i nikt o tym nie wie. Na pierwszy rzut oka już widzimy, że przyczepa jest wstępnie wyposażona. Mamy tutaj na przykład dużą i pojemną zamrażarkę, lodówkę również z funkcją zamrażarnika. Przechodząc dalej, jest tutaj płyta indukcyjna z możliwością postawienia 4 garnków oraz w zabudowie mikrofalówka, jak i piekarnik, a przy suficie dwa duże okapy z filtrami. Blaty w kolorze złotego dębu, odporne na zarysowania, wodoodporne i przystosowane do pracy w gastronomii. Jeżeli nie potrzebujemy aż tak wielkich blatów, oczywiście zawsze istnieje możliwość doposażenia sobie przyczepy o dodatkowe sprzęty, jak na przykład frytkownicę czy maszynę do grzania parówek.
Przyczepa jest od razu gotowa do pracy, posiada instalację trójfazową oraz podlicznik, który jest często wymagany przy pracy, gdy wystawiamy się na różnych eventach lub innych wydarzeniach. Tutaj na blacie znajdują się przepusty kablowe, a pod nimi umieszczone gniazdka. Dodatkowo mamy na suficie dwie lampy LED, wystarczają do oświetlenia całej przyczepy, nawet gdy jest naprawdę ciemno. Dodatkowo mamy tutaj zwisający kabelek, taki sam kabel jest po drugiej stronie przyczepy z możliwością wyjścia tego kabla na drugą stronę. W przyszłości mamy zamiar zainstalować na tej przyczepie reklamowe plafony. Pełna specyfikacja instalacji trójfazowej dostępna jest na stronie nowim.pl lub w dziale handlowym firmy Nowim. Kącik sanepidowski przystosowany do odbioru przez sanepid na terenie całej Polski. Posiada dwa podgrzewacze wody, trzy zlewy oraz dwa baniaki na czystą oraz na brudną wodę. W kąciku znajdziemy również szafkę socjalną na przebranie się dla naszych pracowników, na ubrania. Kolejna półka oraz wrzutnia na utarg dzienny zamykana na kluczyk. Na kluczyk jest również zamykana szafka kasowa. Jak widzimy, jest tutaj naprawdę dużo półek, półeczek, różnych szafek oraz schowków. Witryna sprzedażowa oraz okno PCV, które możemy uchylić, jak i otworzyć. Nasza witryna sprzedażowa ma długość 2 metrów 15 cm i wysokość 1,10 m. Witryna jest zamykana na dwa zamki z zewnętrznej strony, a dzięki temu, że mamy tutaj okno, niewątpliwie przyczepa może nam służyć cały rok, również w zimę. Podłoga płaska bez nadkoli zabezpieczona gumolitem, co pozwala utrzymać ją w czystości. Ja dziękuję serdecznie za obejrzenie tego filmu. Jeżeli są Państwo zainteresowani zakupem tej przyczepy lub innego modelu, który mamy w ofercie, zapraszamy do kontaktu telefonicznego pod jednym z tych numerów telefonu, który wyświetla się teraz na dole, lub poprzez wiadomość e-mail. Przyczepa jest również dostępna do zobaczenia na placu wystawowym w firmie Nowim przy ulicy Poznańskiej 51A w Kotlinie. Serdecznie zapraszam tutaj do nas na plac i dziękuję jeszcze raz za obejrzenie tego filmu.
Nowim. Produkcja, sprzedaż i wynajem przyczep.